Władysław Stanisław Reymont, Komediantka, odcinek pierwszy. Marianowi Gawalewiczowi, autor. Bukowiec. Stacja kolei dąbrowskiej leży w przepysznem miejscu. Wycięto krętą linię pomiędzy wzgórzami okrytymi bukiem i sosną i w punkcie najrówniejszym, pomiędzy olbrzymią górą sterczącą nad lasami nagiemi łysinami skał zwietrzałych, a długą i wąską dolinką pełną wód i błot zarosłych postawiono stacyję. Dworzec z cegły nietynkowanej, jednopiętrowy, z mieszkaniami zawiadowcy i jego pomocnika na piętrze. Drewniany domek z boku dla telegrafisty i niższej służby. Drugi taki sam, tuż przy ostatnich wekslach dla dozorcy drogowego, trzy budki strażnicze w różnych punktach terenu stacyjnego. Rampa odkryta do ładowania towarów stanowiły wszystko. Las był za dworcem i las szumiał przed dworcem. Kawał niebieskawej opony powietrza zarzuconej szarawemi chmurami roztaczał się w górze niby dach rozciągnięty szeroko. Słońce podnosiło się ku południowi, świeciło coraz bielej i coraz lepiej dogrzewało. Rude zbocza kamienistej góry o poszarpanym, jakby porytym gwałtownie przez wiosenne potoki szczycie, opłynięte były światłem słońca. Była cisza wiosennego południa. Drzewa stały bez ruchu i bez szmeru. Zielone, ostre liście buków zwieszały się jakby senne i upojone światłem, ciepłem i ciszą. Ptaki odzywały się z rzadka w gęstwinie leśnej, tylko krzyk wodnego ptactwa z błot i ciche brzęczenie komarów dzwoniły w powietrzu. Nad długą, mocno błękitną linią szyn ciągnących się nieskończonym łańcuchem w skrętach i zygzakach mieniło się fioletem rozpalone powietrze. Z kancelaryi zawiadowcy stacji wyszedł niski, kwadratowy, o jasnej, prawie konopnej czuprynie człowiek. Był ubrany, a raczej wciśnięty w surdut elegancki, kapelusz trzymał w ręku i kładł palto, które mu podawał robotnik. Zawiadowca stał przed nim, gładził długą, siwawą brodę ruchem automatycznym i uśmiechał się przyjaźnie. Był tak samo krępy, silnie zbudowany i rozrosły w ramionach, i tak samo z oczu błękitnych, błyskających wesoło pod rozrośniętymi brwiami i czołem kwadratowym wyzierała mu stanowczość i silna, nieugięta natura. Nos prosty, usta bardzo pełne i pewien sposób ściągania brwi i spoglądanie proste. Uderzanie oczyma niby sztyletem znamionowały gwałtowny charakter. Do widzenia do jutra, powiedział blondyn wesoło, wysuwając dużą rękę do pożegnania. Do widzenia, daj pyska, jutro zapijemy mochorycz.
Boję się trochę tego jutra. Śmiało, chłopcze, nie bój się. Ja ręczę słowem za dobry skutek. Powiem zaraz Janie o wszystkiem. Przyjedziesz jutro do nas na obiad, oświadczysz się, zostaniesz przyjęty, za miesiąc ślub i będziemy sąsiadami. Ha! Kocham cię, panie Andrzeju. Zawsze marzyłem, żeby mieć takiego syna. Nie mam, trudno, to choć zięcia mieć będę. Ucałowali się serdecznie. Młody wsiadł w lekką górską bryczkę czekającą na podjeździe i ruszył ostro wąziutką drożynką przez las. Obejrzał się, ukłonił jeszcze kapeluszem, przesłał potem drugi ukłon głębszy do okien pierwszego piętra i zniknął w cieniu lasu. Potem zeskoczył z bryczki, kazał furmanowi jechać, a sam poszedł na przełaj. Zawiadowca, skoro tylko mu tamten zniknął z oczu, powrócił do kancelaryi i zajął się załatwianiem urzędowych korespondencyi. Był bardzo zadowolony z prośby Grzesikiewicza o rękę córki. Przyrzekł ją, będąc najpewniejszym, że ona się zgodzi. Grzesikiewicz, choć nie porywał pięknością, ale był bardzo rozumny i bardzo bogaty. Lasy, w których stała stacyja i kilka sąsiednich folwarków, były własnością jego ojca. Stary Grzesikiewicz był to chłop przede wszystkim, który z karczmarza przedzierzgnął się na handlarza i na porębach leśnych i handlu opasami dorobił się krociowego majątku. Jeszcze dużo ludzi w okolicy pamiętało, że stary nazywał się za młodu Grzesik. Pokpiwano sobie nieraz z tego, ale nikt mu za złe nie brał zmiany nazwiska, bo się nie sadził na pańskość i nie świecił nikomu brutalnie swoją fortuną. Był chłopem i pomimo wszystkich zmian pozostał chłopem na wskroś. Syn odebrał staranne wykształcenie i teraz pomagał ojcu. Przed 2 laty poznał córkę zawiadowcy po jej powrocie z gimnazjum kieleckiego i zakochał się w niej gwałtownie. Stary mu nie przeszkadzał, tylko powiedział prosto, że jeśli chce, to niech się żeni. Z panną widywał się często, zakochiwał się w niej coraz głębiej, ale nigdy nie śmiał mówić o miłości. Była dla niego bardzo uprzejma, bardzo mu rada, ale przy tym taka dziwnie prosta i otwarta, że jemu zawsze słowa uczucia i wyznania zatrzymywały się w ustach. Czuł w niej jakąś wyższą rasę kobiet, niedostępną dla takich chamów, jak się nieraz sam nazywał otwarcie, ale właśnie przez to chamstwo swoje kochał ją tem więcej jeszcze. Wreszcie zdecydował się powiedzieć o tem jej ojcu. Orłowski go przyjął z otwartymi rękami i z góry, z całą swoją bezwzględnością zapewnił słowem, że wszystko będzie dobrze. Myślał teraz, że przecież i Janka mu nie odmówi, że musiała już o tym mówić z ojcem. Dlaczegoż by nie? Szeptał. Był młodym, bogatym, no i kochał ją bardzo. Za miesiąc ślub, dodawał szybko i czuł się tak uradowanym, że leciał przez las szybko, obłamywał gałęzie drzew, kopał stare spróchniałe pnie, strącał główki grzybom wiosennym i pogwizdywał, uśmiechając się z zadowolenia matki. Skoro jej tylko powie o tem, bo matka jego gorąco pragnęła tego małżeństwa.
Była to stara chłopka, która prócz stroju nic nie zmieniła pod wpływem pieniędzy ze swoich obyczajów i myśli. O Jance myślała jak o królowej. Było to jej marzeniem mieć za synową panią prawdziwą, szlachciankę, która by jej imponowała pięknością i wyższym urodzeniem, bo mąż i jego pieniądze i szacunek, jakim ją otaczano w okolicy, nie wystarczały jej. Czuła się zawsze chłopką i wszystko przyjmowała z niedowierzaniem prawdziwie chłopskiem. Jędruś, mówiła nieraz synowi, Jędruś, ożeń się z panią Orłowską. To pani. Jak spojrzy na człowieka, to jarze mrówki łażą ze strachu po skórze i chciałoby się jej do nóg pokłonić i prosić o co. Dobra być musi, bo ile razy spotka się z ludźmi w lesie, to pochwali Boga, porozmawia, dzieci pogłaska. Jęsza by tego nie umiała. Zawdy co ród, to ród. Posłałam jej grzybów koszyczek, to jak me spotkała potem, to pocałowała me w rękę. Mądra ci ona jest, ho, ho. Wi, że ja mam synka kej malowanie. Jędruś, żeń się. Śpiesz się flisie, póki jest na misie, dodawała przysłowiem. Jędruś zwykle śmiał się, całował matkę po rękach i obiecywał prędko skończyć. Królewnę będziemy mieć. Posadzimy ją se w świetlicy. Nie bój się, Jędruś, nie dam ja jej rączków umorusać w niczem. Będę chodzić kole niej, usługiwać, podtykać wszystko. Niech se czyta po francusku ino, albo gra na fortepianie. Na to ona i panią. Ciągnęła dalej matka, rozmarzając się przyszłym swoim szczęściem. Stara kobieta jestem, Jędruś, wnuczków mi potrza. Mawiała często synowi smętnie. I on był takim samym chłopem w głębi. Pod pokostem cywilizowanego człowieka gładkiego i wykształconego drżała niepohamowana energia i pragnienie żony, pani. Ten siłacz, co w chwilach uniesienia sam rzucał na wóz sześciopudowe wory zboża i musiał nieraz robić jak wyrobnik, żeby się zmęczyć i przyciszyć w sobie szalone pragnienie użycia i jakieś burze podnoszące się w krwi zdrowej i przez dziesiątki pokoleń niezużytej, marzył o Jance, przepadał za jej wdziękiem, za słodyczą. Chciał koniecznie pana, który by go tyranizował swoją słabością. Leciał teraz przez las jak wicher, a potem prosto przez pola zieleniejące się młodą runią zbóż jarych, biegł do matki powiedzieć jej o swoim szczęściu. Wiedział, że ją zastanie w ulubionej izbie, zawieszonej w trzy rzędy obrazami świętych w złoconych ramach. Był to jedyny jej zbytek, na jaki sobie pozwalała.
Zawiadowca tymczasem skończył pisać raport jakiś, podpisał go, przeciągnął przez dziennik, wsadził w kopertę, zaadresował do ekspedytora stacji Bukowiec i zawołał. Antoni! Posługacz pokazał się w progu. Do ekspedytora! Zawołał Orłowski. Posługacz wziął w milczeniu kopertę i z najpoważniejszą miną w świecie położył ją na stoliku stojącym z drugiej strony okna. Zawiadowca wstał, przeciągnął się, czerwoną czapkę zdjął z głowy i przeszedł do tego stolika. Włożył zwyczajną czapkę z czerwonymi wypustkami i z powagą odpieczętował ekspedycję pisaną przed chwilą. Przeczytał i na drugiej stronie nakreślił kilka wierszy odpowiedzi, podpisując się znowu. Zaadresował do zawiadowcy stacji w miejscu i kazał Antoniemu odnieść. Był to maniak, którego kosztem bawiła się cała droga żelazna. W Bukowcu nie było ekspedytora, więc on spełniał obie czynności. Ale przy stoliku zawiadowcy sprawy jedne, a przy stoliku ekspedytora drugie. Jako zawiadowca był swoim własnym zwierzchnikiem, więc miał nieraz chwilę rzetelnej, iście wariackiej rozkoszy, kiedy zauważywszy jakąś omyłkę w rachunkach, jakieś opuszczenie swoje w służbie ekspedytora, pisał raport sam na siebie i monitował się. Śmiali się wszyscy z niego. Nie zważał na to i robił swoje, mawiając na usprawiedliwienie. Na porządku i systematyczności opiera się wszystko. Braknie tego, wszystko przepada. Skończył teraz robotę, pozamykał szuflady, wyjrzał na peron i poszedł do mieszkania. Nie wszedł przez przedpokój, tylko przez kuchnię. Musiał wszystko wiedzieć, co się robi i jak. Zajrzał do komina, szturchnął w ogień pogrzebaczem, wykrzyczał służącą za rozlaną wodę na podłodze i poszedł do jadalnego pokoju. Gdzie Janka? Panna Janina zaraz przyjdzie, odpowiedziała Kręska. Rodzaj gospodyni i damy do towarzystwa. Ładna blondynka o bardzo ruchliwej twarzy. Cóż robicie na obiad? Zapytał tym samym inkwizytorskim tonem. To, co pan naczelnik tak lubi. Potrawka z kurcząt z sosem, zupka szczawiowa, kotleciki. Zbytki, przysięgam Bogu, zbytki. Zupa i jedno mięso dosyć chyba dla samego nawet króla. Zrujnujecie mnie, przysięgam Bogu. Ależ, panie naczelniku, umyślnie tylko dla pana dobrodzieja taki obiad kazałam robić. Blaga, przysięgam Bogu, blaga. Wam kobietom tylko w głowach frykasiki, słodyczki, delikatesiki i nic więcej. Wszystko to tylko fiu, fiu. Niesłusznie pan naczelnik nas sądzi. Oszczędzamy zwykle więcej niż mężczyźni. Aha, oszczędzacie, żeby sobie później kupić więcej łachów. Znam to, przysięgam Bogu. Kręska nie odpowiedziała, tylko zaczęła nakrywać do stołu. Weszła Janka.
Była to dziewczyna 22-letnia, wysoka, doskonale zarysowana, o szerokich ramionach, spojrzeniu dumnym i imponującym. Rysy miała niezbyt regularne, oczy czarne, czoło proste, trochę za szerokie, brwi ciemne, silnie zaznaczone, nos rzymski, usta pełne i czerwone. Oczy miały wyraz głęboki, jakiegoś wewnętrznego zapatrzenia się w siebie. Usta zacinała mocno, co jej nadawało pozór powagi lub złości ukrytej. Dwie zmarszczki głębokie chmurzyły jej jasne czoło. Blond włosy o rudawym odcieniu, przepyszne jako ton, napuszone, osłaniały niby koroną jej głowę, okrągłą i małą. Płeć miała złotawą, niby brzoskwinia, głos dziwny. Był to alt brzmiący chwilami barytonem o męskich akcentach. Skinęła ojcu głową i usiadła z drugiej strony stołu. Był Grzesikiewicz dzisiaj u mnie, odezwał się zawiadowca, wolno rozlewając wszystkim zupę, bo on sam zawsze dzielił i rozlewał przy stole. Janka spokojnie spojrzała na niego, czekając, co dalej powie. Był i prosił mnie o rękę twoją, Janiu. Cóż mu pan naczelnik powiedział? Zawołała prędko Kręska. Jest to nasza sprawa, odpowiedział surowo. Nasza sprawa. Odpowiedziałem, że dobrze. Będzie tutaj jutro na obiedzie, no i rozmówicie się. Niepotrzebnie. Kiedy mu ojciec powiedział, że dobrze, to niechaj go sobie ojciec jutro przyjmuje i powie ode mnie, że właśnie jest niedobrze. Nie chcę z nim mówić. Pojadę jutro do Kielc, odpowiedziała porywczo Janina. Wlazł na gruszkę, rwał pietruszkę, cebula się rodzi. Przysięgam Bogu, odpowiedział pogardliwie. Gdybyś nie była fiksatką, to byś zrozumiała, co to za człowiek i co to za partyja. Że Grzesikiewicz, choć cham, więcej wart dla ciebie od książąt, bo cię chce. A chce cię, bo jest głupi. Nie taką mógłby dostać. Powinnaś mu być tylko wdzięczną. Oświadczy ci się jutro i za miesiąc będziesz Grzesikiewiczową. Nie będę Grzesikiewiczową. Kiedy może sobie wziąć inną, niech sobie bierze. Przysięgam Bogu, będziesz Grzesikiewiczową. Nie, nie tylko za niego, za nikogo nie pójdę. Nie pójdę wcale za mąż, nie chcę. Głupiaś! Przerwał jej brutalnie. Pójdziesz, bo potrzebujesz jeść, mieszkać, ubierać się jakoś, być czymś. Ja nie myślę się do reszty zrujnować. A jak mnie zabraknie, to co? Mam swój posag. Dam sobie radę i bez Grzesikiewiczów. Aha, a więc ojciec chce mi przez to za mąż pójście zabezpieczyć utrzymanie tylko, szydziła, spoglądając na niego wyzywająco.
Tak, przysięgam Bogu. A dlaczegoż innego kobiety wychodzą za mąż? Wychodzą z miłości i wychodzą za tych, których kochają. Głupiaś, mówię ci! Krzyknął energicznie, nabierając sobie potrawki. Miłość to tylko ten sos. Kurczę się zjada i bez niego. Sos to wymysł, głupstwo, nowy przesąd. Nikt się nie sprzedaje pierwszemu lepszemu, dlatego tylko, że ten ma na utrzymanie. Głupiaś, przysięgam Bogu. Wszystkie tak robią. Wszystkie się sprzedają. Miłość to jest pensjonarskie gadanie. Głupstwo, przysięgam Bogu, nie irytuj mnie. Tu nie chodzi o irytację albo o to, czy miłość jest głupstwem lub nie jest. Idzie tu o moją przyszłość, którą ojciec dowolnie się rozporządza. Powiedziałem już ojcu wtedy, kiedy Zielenkiewicz mi się oświadczył, że nie myślę wcale iść za mąż. Czytał Marek Bogucki. Ciąg dalszy nastąpi. Zapraszamy o tej samej porze.